Witajcie w politycznym podsumowaniu stycznia. Ja jestem Michał Marcinów i razem ze mną w studiu są moi redakcyjni koledzy Kamil Pacholczyk
Dzień dobry, witam serdecznie.
i Patryk Biechowiak.
Dzień dobry.
Można powiedzieć, że polska scena polityczna jeszcze nie odetchnęła po zmianie władzy, a już ruszyła kolejna kampania. Przed nami bowiem wybory samorządowe, których datę w ostatnich dniach wskazał premier Donald Tusk. Ale do tego wątku jeszcze wrócimy. Na początek sprawa Macieja Wąsika i Mariusza Kamińskiego. 20 grudnia poprzedniego roku obaj z panów po rozpoznaniu apelacji od wyroku sądu pierwszej instancji zostali prawomocnie skazani przez sąd na karę 2 lat pozbawienia wolności. 11 stycznia Kamiński i Wąsik trafili do aresztów celem odbycia kary, a 2 tygodnie później, 23 stycznia, zostali ułaskawieni przez prezydenta Andrzeja Dudę i tego samego dnia opuścili swoje zakłady karne. Mieliśmy do czynienia z ogromnym poruszeniem po stronie Zjednoczonej Prawicy. Organizowano marsze, manifestacje, okrzyknięto obu panów więźniami politycznymi. Ale pojawia się pytanie, dla kogo ta sprawa wyszła na plus, a dla kogo dla minus?
Na dobrą sprawę dla obu stron ta sprawa wyszła zarówno na plus, jak i na minus. Jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość, tak jak wspomniałeś, panowie byli nazywani więźniami politycznymi i była to taka rzecz, z której naprawdę bardzo chętnie cały ten obóz korzystał. Już wcześniej szukali takiej rzeczy, o której mogliby się zaczepić. Najpierw było to TVP, również pojawiały się już jakieś demonstracje mające chronić to TVP przed, no, według nich bezprawnym przejęciem. No ale jednak nie była to taka rzecz, która by wszystkich ludzi łączyła, bo nawet zwolennicy PiSu, wiele z nich nie uważało faktycznie tej telewizji za specjalnie obiektywnej i za coś, za co można, że tak powiem, umierać. Ale już sprawa ułaskawienia właśnie Kamińskiego i Wąsika, nierespektowania tego ułaskawienia była taką rzeczą, która rzeczywiście bardziej bulwersowała tych zwolenników i połączenie tych dwóch rzeczy sprawiło, że ta motywacja po stronie zwolenników PiSu była rzeczywiście znaczna.
I było to też widać w pewnym momencie, kiedy zorganizowano ten marsz w Warszawie pod Sejmem, na którym rzekomo miało być około 100 tysięcy osób. Według danych różnych, ponieważ nie przedstawiono oficjalnych danych. I to wyszło, ta mobilizacja się udała pomimo ciężkiej pory dnia w środku tygodnia. Ale trzeba by na pewno, czy ta sprawa rzeczywiście wyszła na plus Zjednoczonej Prawicy, czy może na minus dla koalicji rządzącej, jak to w twojej opinii się przedstawia?
Pewnego rodzaju forma motywacji, tak jak tutaj Patryk wspomniał i ty, Michale, gdy ten tłum ludzi skandował hasła wspierające, gdy Wąsik i Kamiński byli w więzieniu, to jest zdecydowanie na plus, pewnego rodzaju forma mobilizacji takiej politycznej ośrodka, jakim jest Prawo i Sprawiedliwość, to na pewno, myślę, że to się udało.
Czy marsz był do końca taki, jak podają dane, nie wiem, ponieważ tak jak wspomniałeś, Michale, i policja ma inne dane, ratusz ma inne zdanie i tak samo politycy PiSu mają inne zdanie. Wiem jedno, twarde prawo, ale prawo dura lex sed lex, więc nie wiem, czy do końca pojawienie się i późniejsze działania Kamińskiego i Wąsika będą na tyle odpowiedzialne, żeby to kontynuować, bo jeżeli PiS ma teraz temat do zagrywki politycznej, że skazali posłów, którzy są posłami, można powiedzieć, bo jeden sąd mówi, że są posłami, drugi sąd mówi, że nie są, czy izba dokładnie, więc moim zdaniem temat będzie odgrzewany jeszcze przez jakiś czas, dopóki ta sytuacja zostanie rozwiązana pewnego rodzaju przez obecną rządzącą koalicję.
Warto dodać, że nie tylko sądy się wypowiadają w tej sprawie, bo również marszałek Hołownia, który jasno powiedział, że ich mandaty zostały wygaszone, że nie są oni już posłami niezależnie od tego wyroku, wokół którego całe zamieszanie miało miejsce.
Znaczy, Kamiński i Wąsik mają nadal karty do głosowania, ale tak jak dobrze wiemy, te karty już nie mają dostępu do systemu podczas głosowania. Mogą oczywiście przyjść na salę posiedzeń, salę plenarną, tylko w jakim stanie można powiedzieć, bo już pojawiały się wcześniej pogłoski, kiedy było to posiedzenie pierwsze, gdy widzieliśmy te kartoniki, można powiedzieć, na miejscach Hołowni, na miejscach Wąsika i Kamińskiego. Były wtedy już głosy, że nie wiem, Prawo i Sprawiedliwość będzie tak zwaną rzymskim legionem wchodzić i wpuszczać te dwie osoby. Nie wiem, myślę, że marszałek Hołownia będzie miał ciężki okres do zgryzienia, ponieważ jeden tutaj z posłów właśnie, Wąsik, stwierdził, że on na kolejne posiedzenie przyjdzie do Sejmu. Więc jestem bardzo ciekawy, w jakim stanie zostanie on przetransportowany na teren posiedzenia. No bo oczywiście do budynku Sejmu może wejść każdy, oczywiście, czy z przepustką, czy na zaproszenie, czy po prostu zwiedzić budynek Sejmu. Jeżeli chodzi mu o zwiedzenie Sejmu, to okej, ale jeżeli chce wejść jako poseł, no to jestem tutaj bardzo ciekawy, jak zostanie to przedstawione.
Tak, szczególnie, że właśnie wspomniany Maciej Kamiński po wyjściu z więzienia powiedział bardzo jasno, że zarówno z panem Donaldem Tuskiem, jak i panem Hołownią jeszcze się zobaczy. Zobaczymy rzeczywiście, czy tak będzie, będziemy sytuację śledzić. Kolejnym wątkiem, który pojawił się w styczniu, jest postać pana Grzegorza Brauna, który miesiąc wcześniej został zawieszony w prawach członka Konfederacji po jego tym właśnie grudniowym ekscesie z gaśnicą. I wówczas jeszcze tego samego dnia właśnie został on zawieszony w prawach swojego klubu. Jednak po ponad miesiącu, 24 stycznia, został jednogłośnie odwieszony z tej decyzji, a wiadomość ta została przekazana przez rzeczniczkę partii Ewę Zajączkowską-Hernik.
Skąd taka decyzja wśród członków klubu? Skąd ta nagła zmiana zdania?
Myślę, że taki główny powód, dlaczego to się wydarzyło, dlaczego to się wydarzyło teraz, jest po prostu taki, że mogli sobie na to pozwolić. No, w tym momencie Krzysztof Bosak dalej jest wicemarszałkiem. Wokół Konfederacji nie ma już takiego szumu. Tak naprawdę ludzie zapomnieli praktycznie o tym wydarzeniu z grudnia. Zapomnieli, bo takie jest po prostu w tym momencie polska polityka, że po jednej aferze pojawia się 10 następnych i trzeba się zajmować już nimi, a nie tym, co się wydarzyło miesiąc temu. I wykorzystali moment i tak naprawdę po cichu odwiesili Grzegorza Brauna.
To jest o tyle ciekawe, że poprzednia ich reakcja była natychmiastowa na tą sytuację. I pytanie, czy nie był to tylko po prostu sprawny zabieg marketingowy, żeby na tą chwilę odciąć się od Grzegorza Brauna i pokazać, że rzeczywiście no, odcinają się od tego, co zrobił. I to było celowe, no bo teraz jakby jednogłośnie postanowili o przywróceniu jego praw.
Tak, moim zdaniem taki główny powód i nie chcę powiedzieć, że jedyny, ale faktycznie to był PR-owy. Wiadomo, jaki wizerunek Konfederacji stara się budować Mentzen wraz z Bosakiem. To ma być taka merytoryczna opozycja, właśnie partia, która odcina się od tych wszystkich przepychanek, od tych wszystkich kłótni. No Braun nie pasuje do tej narracji. Pozbyli się już Korwina z Konfederacji właśnie po to, żeby odcinać się od tego typu zachowań. No ale Braun jest wciąż dosyć istotną postacią w tej partii. Trzeba było jakoś załagodzić tę sytuację, dlatego było to zawieszenie, ale mogli sobie pozwolić, żeby go odwiesić, dlatego to zrobili.
Mhm. Twoim zdaniem, Kamilu, dlaczego postanowiono zatrzymać posła Brauna w Konfederacji, pomimo tych wcześniejszych jego występków? Nie tylko tego incydentu z gaśnicą, który był chyba najbardziej spektakularny, ale dlaczego? Pomimo tego wszystkiego, co w swojej gdzieś tam poprzedniej karierze politycznej zrobił, dlaczego postanowiono go zatrzymać?
Moim zdaniem Grzegorz Braun jest jednym z liderów Konfederacji. Bez względu na to, jaką osobą by był, ma on za sobą wiele tysięcy zwolenników, mógłbym tak powiedzieć, którzy ślepo w niego wierzą, podzielają jego zdanie, że to, co zrobił właśnie z tą gaśnicą między innymi, było pewnego rodzaju pokazaniem charakteru Grzegorza Brauna. Konfederacja najpierw tutaj wspominała o tym Grzegorzu Braunie i potępiła w wielkim cudzysłowie oczywiście jego wybryk, no bo tak jak się mówiło, Krzysztof Bosak miał stracić stanowisko wicemarszałka Sejmu. Moim zdaniem byłaby to dla niego potwarz wielkiego kalibru, ponieważ no, klub Konfederacji jako z tych klubów opozycyjnych ma funkcję wicemarszałka, PiS nie ma, więc to jest zdecydowana przewaga między innymi, ale słyszałem też podczas przeglądania internetu taką wypowiedź, że bodajże wicemarszałek Czarzasty czy marszałek Hołownia proponował Bosakowi, żeby uczestniczył nawet w późniejszym zapaleniu tej świecy chanukowej ponownie, żeby nawet przeprosił za ten czyn Grzegorza Brauna w zamian za zachowanie fotelu wicemarszałka. To dla mnie też jest, można powiedzieć, pewnego rodzaju wymuszenie na Konfederacji takich działań, tylko znowu wróćmy do na przykład tego 2000, nie wiem, po 15 roku, 2015 roku, gdy na przykład najpierw był oczywiście marszałek Kuchciński, później Elżbieta Witek i nie wiem, jeżeli nagle teraz Włodzimierz Czarzasty musiałby być zmuszony do tego, żeby być nadal wicemarszałkiem, żeby pójść na mszę do kościoła i się modlić na przykład w jakiejś intencji, no to to jest pewnego rodzaju takie wymuszenie, ale moim zdaniem Konfederacja zatrzymała go dlatego, żeby zachować spójność po odejściu, po usunięciu Janusza Korwin-Mikke ze struktur Konfederacji.
No właśnie, a dobrze, że ten wątek się pojawił. Waszym zdaniem dlaczego? Dlaczego postanowiono tą personę odsunąć? Przecież od wielu lat istnieje, ona funkcjonuje w polskiej polityce, jest twarzą niejako tego skrajnie prawicowego obozu. Dlaczego?
Sławomir Mentzen wypowiadał się wprost na ten temat, że uważa, że to przez niego między innymi te wybory nie były sukcesem i Konfederacja osiągnęła wynik zdecydowanie poniżej swoich oczekiwań. Konfederacja starała się właśnie docierać do takich ludzi, którzy byli bliżej tego środka sceny politycznej poglądowo, a Korwin był po prostu na samym jej skraju i to nie zagrało razem ze sobą, dlatego postanowiono pozbyć się Korwina. No Grzegorz Braun wciąż jest właśnie tą taką ostoją podobnych gdzieś tam poglądów, wciąż ma cały czas to poparcie, nie wiem, 1-2% i dla Konfederacji, która jest jednak na tej granicy progu wyborczego, te kilka procent jest dosyć istotne, dlatego w tym momencie Grzegorz Braun jest dla nich jednak ważną postacią.
Czy może zarząd Konfederacji w ten sposób pokazuje jasno, że robi czystki przed wyborami samorządowymi, że pozbywa się tych nie do końca dających jakiekolwiek tutaj plusy dla partii osób?
Czystki jak czystki, forma pewnego rodzaju usuwania członków w otwarty sposób, tak jak to miało w momencie Janusza Korwin-Mikke, no jest błędem wizerunkowym moim zdaniem. Można to oczywiście zrobić po cichu. No, postacie czołowe Konfederacji typu Janusz Korwin-Mikke, Sławomir Mentzen, Krzysztof Bosak czy wspomniany Grzegorz Braun, no są, można powiedzieć, twarzami Konfederacji, więc jeżeli najpierw nastąpiło usunięcie Janusza Korwin-Mikke, a teraz była próba usunięcia czy pozbawienia członkostwa Grzegorza Brauna w formie czystek przed wyborami samorządowymi, ja bym się nie zgodził. To jest pewnego rodzaju zatrzymanie władzy w rękach Bosaka i Mentzena.
Czyli skonsolidowanie wokół tych dwóch i reorganizacja, powiedzmy, tych struktur, które przez lata, powiedzmy, no, były, ale się okazały nieskuteczne.
Sił, dokładnie, żeby... Dokładnie, tak. Myślę, że wywrócenie stołka, jak to mówią, czy stolika przez Konfederację, no nie wyszło. To jest rzecz oczywista, mieli być oni siłą taką pociągową i tym języczkiem uwagi, no nie udało się. Mają tam kilku posłów więcej niż w poprzedniej kadencji, no ale co z tego? Potrzebują nowej energii i myślę, że jeżeli by się przechyliła ta Konfederacja w stronę Krzysztofa Bosaka, bo nie można mu odmówić tego, że jego wypowiedzi są składne i merytoryczne, bo potrafi on też być dobrym oratorem, no ale jeżeli mamy na przykład przeciwieństwo czynów Grzegorza Brauna, no to nie ma się nic do tego i Konfederacja może tylko tracić bez względu na wypowiedzi Bosaka.
Mhm. No właśnie, wybory samorządowe. Znamy ich datę. Premier Donald Tusk w poniedziałek 15 stycznia ogłosił właśnie daty wyborów samorządowych. Parę dni później zostało to oficjalnie przedstawione. I pierwsza tura odbędzie się 7 kwietnia, natomiast druga 21 kwietnia. Patrząc na obecne sondaże, w których Prawo i Sprawiedliwość może liczyć na niespełna 31% głosów poparcia, a Koalicja Obywatelska na około 29,5%, czy dla największej partii opozycyjnej wybory samorządowe mogą być szansą na odkucie się, czy wręcz przeciwnie, przypieczętują i powtórzą porażkę z jesieni?
Widziałem nawet takie sondaże, gdzie Koalicja Obywatelska była ponad PiS-em. Pytanie, czy to rzeczywiście miałoby jakieś przełożenie na wybory samorządowe, gdzie jak wiemy duży udział mają małe miejscowości, wsi i tam jednak PiS jest cały czas mocny. Mocna jest również Trzecia Droga, może konkretnie PSL, ale na pewno partia Hołowni bardzo na tym skorzysta, na tym, że startują razem z PSL-em. Dlatego myślę, że Koalicja Obywatelska straci na tych wyborach, bo będzie tutaj nie dość, że sukces ich koalicjanta, ale jednak nie samej partii, czyli Trzeciej Drogi, to jednak PiS jako całość może sobie poradzić lepiej w tych wyborach.
No właśnie, ale pytanie, czy porównując te dwie partie, to okej, można tak powiedzieć, ale czy na przykład PiS w stosunku do Trzeciej Drogi, do Hołowni i do PSL-u, jak tutaj twoim zdaniem może wypadać ta konkurencja?
PiS jednak jest bardzo mocną partią, która no, skupia, jest drugą najlepszą partią w tym momencie, a nawet największą partią w całym parlamencie, dlatego no, spodziewam się, że jednak w całości będzie miała zdecydowanie więcej wyborców, ale jednak mimo wszystko spodziewam się, że trochę poniżej ich oczekiwań.
Mhm. Jak twoim zdaniem, czy te wybory, które już za niespełna 2 miesiące, będą szansą dla Zjednoczonej Prawicy na odkucie się Chociaż obecne sondaże no, nie są obiecujące, czy wręcz przeciwnie, właśnie będzie to kolejna porażka, gwóźdź do trumny.
Moim zdaniem PiS ma cichą nadzieję, żeby utrzymać mniej więcej wynik z poprzednich wyborów samorządowych, a jeżeli nie, to lepszy. Oczywiście każda partia chce być lepsza w stosunku do poprzednich wyborów, no ale mamy tutaj mocnego gracza w postaci trzeciej drogi, jako pewnego rodzaju konika tych wyborów samorządowych. Mocny PSL właśnie na wsiach, tak jak Patryku wspomniałeś. Koalicja Obywatelska jako taki solidny monolit będzie oczywiście w tych większych miastach typu Warszawa czy Poznań. Na ten moment nie mamy jakiegoś większego kontrkandydata do prezydenta Jaśkowiaka, więc myślę, że musi się stać coś ważnego, na przykład w mieście, jakim jest Poznań, żeby ta władzę Koalicja Obywatelska straciła. No ale PiS będzie walczył o samorządy, będzie wystawiał między innymi Czarnka i tak dalej, z tego co słyszałem, jakoś tam z doniesień medialnych, ale jestem ciekawy, na jakim etapie będzie przemyślana ta forma prowadzenia kampanii wyborczej do samorządu po tych wyborach parlamentarnych, bo już się mówi i cały czas się jeszcze mówi, że te wnioski z wyborów parlamentarnych nie zostały wyciągnięte.
Można też powiedzieć, przynajmniej ja odbieram takie wrażenie, że przez ten burzliwy czas, odkąd Koalicja Obywatelska sprawuje władzę, cały czas coś się działo i być może Prawo i Sprawiedliwość też nie miało aż takiej mocy, żeby zaangażować się w tą przyszłą kampanię, żeby pomyśleć do przodu. Czy tak mogło być?
Może być budowanie mitu walki o samorządy w postaci właśnie Kamińskiego i Wąsika, to na pewno, ale tutaj potrzeba zmian, ponieważ do wyborów samorządowych chodzi stosunkowo mniej ludzi niż do wyborów parlamentarnych. No oczywiście wybieramy tych włodarzy z naszych miast, można powiedzieć jakoś też pewnego rodzaju naszych pełnomocników na wsiach do rady gminy, miasta i tak dalej. Więc mam nadzieję, że na pewno frekwencja będzie większa, ponieważ wybieramy naszych najbliższych włodarzy, burmistrzów, prezydentów czy wójtów, no ale PiS będzie walczył, to jestem pewny.
PiS jedno, a koalicja rządząca, bo z uwagi na, można powiedzieć, powyborczą mobilizację elektoratu, no bo widzimy w sondażach, że trzyma się ona dosyć solidnie i jest to dobra liczba. Czy te wybory mogą być sukcesem koalicji rządzącej, czy może będzie inaczej? I ze względu na dynamikę działań rządu i całego kierownictwa koalicji, ich kampania nie będzie aż tak efektowna.
Myślę, że nie będzie aż tak efektowna faktycznie. Mają swoje problemy związane z właśnie tą władzą państwową i też pewnie spodziewają się po tych sondażach, po tym, że zostali wybrani w wyborach październikowych, że automatycznie ludzie faktycznie pójdą i zagłosują na nich. Będą oczywiście walczyć o te miejsca, ale mimo wszystko uważam, że faktycznie będzie to sukces przede wszystkim z uwagi na trzecią drogę, bo no jest to taki mocny gracz w ostatnich czasach, jeszcze mocniejszy niż zwykle. Ale również jeśli chodzi o tę koalicję rządzącą, chciałbym tutaj zwrócić uwagę na ciekawe wydarzenie, które miało miejsce ostatnio, czyli na decyzję Donalda Tuska o wystartowaniu samodzielnie jako Koalicja Obywatelska, bez Lewicy, pomimo wcześniejszych zapowiedzi przede wszystkim Lewicy o tym, że będą startować razem. Myślę, że może mieć to też wpływ na wygląd koalicji rządzącej i na to, jakie będą relacje właśnie między Lewicą a KO.
Warto mieć na uwadze to, że koalicja rządząca rządzi dopiero, można powiedzieć, od 13 grudnia. Także ten okres rzeczywiście jest tutaj krótki w stosunku do kwietnia. I pytanie do Ciebie, Kamilu, czy to, że są prowadzone przez rząd intensywne prace nad różnymi sferami polskiego systemu prawnego i gospodarczego, nie przyćmi tego, że rzeczywiście będzie trwać kampania i tych sił no nie da się podzielić, przełożyć tylko na przykład na kampanię, ponieważ ludzie odpowiedzialni za to są w rządzie i zajmują się innymi sprawami.
Dlatego ja uważam, że te działania teraz takie widoczne i mocne występowały w sposób bardzo zauważalny, ale w postaci kampanii samorządowej no będzie to zdecydowanie mniej sił, a jeżeli nie, to odciągnięcie uwagi od spraw rządowych na te samorządy.
Sytuacja na pewno będzie rozwojowa.
To na pewno.
Jak zawsze zresztą w polskiej polityce. Dziękuję Wam za ten komentarz. Dziękuję Ci, Kamilu.
Ja również dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci, Patryku.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również Państwu za obejrzenie tego odcinka i mam nadzieję do zobaczenia już za 4 tygodnie.